Siemano, siemano, MexicanoTV otwiera wam drzwi. Poniedziałek, poniedziałeczek. No, nie ukrywam, wstałem dopiero, bo trochę się zasiedziałem wczoraj długo. Sorry, ale jakoś wieczorami ostatnio mam problem, kurde, z tym internetem. Wczoraj strasznie mi pętliło, za co muszę przeprosić widzów, bo zazwyczaj to się nie zdarza. Dlatego też przerwałem tą transmisję, bo kurde, wyłączanie, włączanie na nowo tego live'a to trochę mija się z celem. Więc niestety musiałem to <clears throat> wyłączyć. Słuchajcie, tam jest parę piosenek oczywiście, które mam zapisane, za które dostałem pieniądze i na pewno będą puszczone w środowym live'ie. Także na pewno o tym nie zapomnę, nikomu wała nie zrobię. No co chciałbym powiedzieć dzisiaj o poniedziałku, no cóż, pochmurno nam się zaczyna robić. Czym Rzym? Jeszcze nie, ale prawdopodobnie będzie mrzeć, bo takie, albo mżyć, jak kto woli, bo takie chmury chodzą, że ho, ho. Tak jak już mówiłem, kończy się lato, ale nie o tym chciałem powiedzieć. Słuchajcie, obejrzałem jeszcze wczoraj, miałem trochę czasu, obejrzałem te materiały Fiodora, no i cóż, no i powiem wam, ja chyba zacznę rezygnować po prostu z uniwersum. Już wam powiem dlaczego. Nie jest żadna ucieczka, nic z tych rzeczy, bo równie dobrze mógłbym wskoczyć teraz na rower albo pójść z buta i zaraz coś nagrać z Krzyśkiem lub z Majorem. Nie o to to chodzi. Po prostu oglądam te materiały już od... No, odkąd zacząłem się interesować uniwersum. No, ale tym bardziej teraz, przez ten ostatni miesiąc, tydzień, może 2 tygodnie, może 2 miesiące, no. Ja nie wiem, czy to już nie jest jakieś wariactwo, bo to, co ja tam oglądałem, to dla mnie to jest... Nie, to jest po prostu popieprzone. To, co Major <laughs> z Krzyśkiem rozmawiają, o czym rozmawiają i co rozmawiają. Jest ten temat wałkowany już, no miesiąc dobry, jak nie więcej, ale tak już solidnie, tak już soczyście bym powiedział. Gadają w kółko to samo, w kółko gadają o tym samym, tylko może używają innych słów lub innych zwrotów. Nawika jest w kółko na ten sam temat i naprawdę, powiem szczerze, nie obrażając tu nikogo, ja wczoraj zacząłem to oglądać i ja nie obejrzałem tego do końca nawet. Nawet nie chciałem się do końca tego oglądać, bo... No bo to w kółko to samo gadają, no w kółko to samo jest, no. W kółko dzieje się to samo, w kółko to samo mówią, w kółko to samo o tym samym, w kółko ten sam temat wałkują, bo gdyby chociaż na przykład we dwóch wzięli się i na przykład kładli wykładzinę czy dywan. Na pewno bym to obejrzał, bym chciał zobaczyć, jak sobie radzą, jak to robią i tak dalej. Natomiast jeżeli oni siedzą przy tym stole No albo Major jest napity, albo nie jest napity, to różnie i wałkują ten sam temat, to zaczyna się to robić nudne i bez sensu jest, żeby biegało kilka osób i nagrywało w kółko to samo, co oni gadają. Bo jestem pewien, że jakbym przyszedł dzisiaj do Krzyśka, no to dobra, oprócz śniadania, no to zrobił gadkę by znowu zaczął na temat wyprowadzki Majora, na temat kamer i znowu na moim materiale by było to samo, co by było na materiale Fiedorczuka albo Pati i to trochę mija się z celem. <laughs> To se nie opłaca, to se nie opłaca, to jest bez sensu, kompletnie bez sensu i te ich gadanie w kółko, nawijanie tego makaronu na ten widelec dookoła zaczyna się dla mnie robić, przynajmniej dla mnie zaczyna się robić trudne. Słuchajcie, być może ja będę miał mniej widzów, może mniej będę miał oglądalności, ale uważam, że mam o wiele ciekawszych rzeczy do pokazania. Nawet te pieprzone wysadzenie jakiegoś pierdolonego głupiego buraka. Na pewno będzie bardziej chyba interesujące niż jak w kółko oni będą gadać o tym samym, że się wyprowadzają albo nie, bo oni cały czas o tym samym mówią, wyprowadzą się albo nie, wyprowadzą się albo nie. No to tak samo jak ja bym codziennie gotował jajecznicę rano. I codziennie rano jajecznicę bym powiedział: siemano, siemano, Mexicano TV, otwieram drzwi, dzisiaj słuchajcie, zrobimy jajecznicę z rana. I tak przez cały miesiąc, codziennie. Przecież to idzie zwariować, no. Nie wiem, nie mam pojęcia, nie wiem, zastanawiam się, czy po prostu uniwersum będzie dla mnie jako dodatkiem do kanału, a i tak muszę to zrobić, bo wcześniej czy później uniwersum się skończy. Czy za rok, czy za miesiąc, czy za 2 lata, to uniwersum zginie, a ja nie mam zamiaru opierać się tylko i wyłącznie na uniwersum. Spróbowałem, byłem teraz ostatnim razem, kilka razy nawet, po kilka razy z rzędu na uniwersum. Zobaczyłem, jak to jest, no i mi ciężko tam się teraz, ciężko mi się tam poruszać. Ciężko mi się tam poruszać, ponieważ no... Tam nie ma tematu, tam trzeba ich zmusić, żeby się cokolwiek działo, słuchajcie, to trzeba ich po prostu zmusić. Zmusić trzeba Krzyśka do gotowania, wtedy on będzie gotował. Jak Major zobaczy, że Krzysiek gotuje, to Major zaczyna nagrywać gotowanie, zauważyliście, bo przecież wcześniej nie nagrywał, tylko psznie jadł. Natomiast ostatnio też nagrywał też jak gotuje. <clears throat> Trzeba zmusić ich na przykład do piłowania drzewa, albo zmusić do układania wykładziny i pewnie, znając życie, być może nawet Fiodorczuk może i nawet i zmusi ich i dobrze by było, by miał dobry materiał na to. Pewnie musiałby trochę pomóc, bo dla mnie to już po prostu, no nie, no żenada, no w kółko tego samego słuchać. Kurde, ja rzadko już teraz oglądam do końca materiał Majora, bardzo rzadko i bardzo rzadko oglądam materiał z Krzyśkiem, bo on w kółko to samo wałkuje. Jak nie gada o tym, o Majorze, no to gada o tym, o Pawle z Warszawy, który naprawdę dużo mu pomógł. Jak nie, to uczepi się mnie czasami, a jak nie, to uczepi się Pati, a jak nie Pati, to się uczepi kogoś innego. W kółko to samo. W kółko to samo się tam kręci, tam, nie wiem.
Ja po prostu chyba zacznę pokazywać naprawdę, są miejsca i rzeczy, które są ciekawsze do obejrzenia niż w kółko, kurde, wałkowanie tego samego tematu, a kiedy się Major wyprowadzi, kiedy zdejmie kamery. Niech on już się w końcu zdejmie i niech się wyprowadzi, będzie święty spokój, a jak nie, to niech nie zdejmuje, niech mieszka i niech się tam kłócą, a kłócić się będą w kółko o to samo. Kiedy się wyprowadzi, a kiedy się nie wyprowadzi. No i cóż, i tak właśnie pomyślałem, bo rzadko mi się zdarza nie oglądać ich, bo siedzę w tym uniwersum, ale już wczoraj po prostu nie dałem rady tego obejrzeć. To w kółko wałkowanie tego samego, nie dam rady, nie dam rady. Tam już się nic nie dzieje. No i cóż, i tym niemiłym akcentem pozdrawiam serdecznie, <laughs> trzymam się, jestem cały, Meksykanus 1. <laughs> Naprawdę wolę dzisiaj chyba coś wysadzić niż znowu oglądać, jak Major psznieje, naprawdę. I na pewno będę niedługo już wybierał się, tak jak obiecałem, do Wilczego Szańca. Tam nagram sporo materiałów na pewno. Niektórych pod parodię będą podchodziły, niektóre będą normalne. I cóż, i na pewno niedługo zapiszę się na basen. Tylko muszę dostać tą kasę, którą teraz naskrobałem, bo to nie jest wielkie zarabianie, tylko naskrobałem. No i cóż, no i będziemy jeszcze kombinować na remont pierwszej ściany. No a dzisiaj na pewno zrobię te pozdrowienia, ale to już będzie w grupie i na pewno zanotuję to jako pozdrowienia dla widzów, żeby to było wszystko w jednej kupie i ci, co nie szukali pozdrowień, żeby nie musieli wchodzić i nie oglądać pozdrawianych, jakbym to powiedział, także jakoś to tak zrobić, żeby ci, co chcieli mieć pozdrowienia, to mogą sobie obejrzeć odcinek i na pewno siebie tam znajdą. Także trzymajcie się, Mexicano jest jeden, <laughs> nie dam się i albo to uniwersum ja rozruszam, a będę tańczyć i skakać i samochodzikami jeździć, albo nie wiem, bo już ja mam dość słuchania o tym, czy oni się wyprowadzą, czy oni się nie wyprowadzą, kto się wyprowadzi, kto się wprowadzi. Dosyć, dość, trzymajcie się, siemano.